Ustalmy jedną rzecz, panie Jagódko podobny.
No gadaj, kurde.
Nie okiełznasz ogiera dzikiego. Nie będziesz mówił ogierowi, co ma, gdyż mówi on językiem i w żaden sposób zrozumieć go nie idzie.
Ruchać. Chujskim.
Ty nie jesteś nienormalny człowiek. Ty do Choroszczy niedługo pojedziesz.
Wiesz co?
Ty pierdolisz, człowieku. We łbie od tych mango ci się całkiem popierdoliło już.
Proszę o zgodę na wydanie
Denaturatu.
zmiksowane ki.
Kutas.
Mniam.
Ten przepyszny koktajl nie sprawi, że zmienię Uuu, ale faza. Czy wyczuwam nutkę
Spermy.
Mogłem dodać szczypteczkę.
Zatem cię rozgryzłem. Plan masz rozmiękczyć mnie pyszną popką z owocków, a żeby nałożyć Ha!
Kondon. Pedalskie.
Posprzątam to zanim
Odpadną mi jaja.
Ty sprzątasz, com narozlewał? Jagódka tego nie robi.
Tylko poły.
i wypowiadam zaciekłą wojnę wszelkim w i u.
Zajedwabiście.
To ja sobie papatki.
Spierdalam.
A chuj mnie to obchodzi.
Ale cwel.
Nie chcesz mnie...
Wyruchać?
Mogę napytać sobie biedy? Będę bez dozoru.
W takim razie zaraz wsadzę ci mojego pytonga do ucha, aż ci wyjdzie z drugiej strony.
Kuto.
Osy kabanosy! No nie mów, że sam to wymyśliłeś!
Takie tam lubię żarciki.
Popierdolone.
Pozwolisz mi zrobić...
Ci loda?
No Rachel, <laughs> jestem podjarany, że mogę sobie posiedzieć z królem.
Chujem.
Zrobię wszystko, abyś był zadowolony.
Serio? No, skoro tak bardzo chcesz potowarzyszyć królowi, to możesz za mną połazić.